Dzień dobry, kochani. Witajcie w słodkim odcinku na temat Halloween. Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie, moje kochane retromaczki. Dzisiaj odcinek specjalny i nie będzie nic na temat makijażu ani historii pin-up. Dzisiaj sobie za to popieczemy. Odcinek specjalny halloweenowy. Przygotowałam dla Was trzy przepisy, żeby ta nasza kreatywność, którą widzimy w trakcie Halloween w strojach, przełożyła się też na kuchnię. Z czego słynie Halloween? Oczywiście z łakoci. Zaczynamy się też powoli bawić w wycinanie lampionów z dyń, które straszą nas po nocach w trakcie Halloween. Na naszym rynku pojawiają się też różne ciekawe formy. Można sobie zrobić jakieś batmany, duszki, dynie. Ja uwielbiam organizować różne małe przyjęcia przy herbatce i tak dalej, ale ze względu na to, co się dzieje na świecie w tym momencie, czyli naszą pandemię covidową, musiałam swoje plany imprezowe odłożyć na najbliższą przyszłość, najbliższy rok. Zobaczymy. Aczkolwiek chciałam się z Wami podzielić przepisami, które sprawdziły się w zeszłym roku, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Będą to trzy przepisy, z czego jeden taki troszeczkę dla leniuszków, ale z twistem i dwa takie typowo halloweenowe przepisy. Zaczniemy od tego przepisu dla leniuszków. Tak jak wiemy, Halloween kojarzy nam się przede wszystkim tylko z cukierkami, tak? Aczkolwiek na naszym rynku zaczynają się pojawiać także produkty instant, na przykład tego typu. Są to babeczki instant doktora Oetkera, które są czarne. I pokażę Wam krok po kroku, co można z nich zrobić właśnie fajnego na Halloween. No to zaczynamy!
I nasz produkt finalny. Obrzydliwie pyszne babeczki z naszymi cudownymi gwizdami w środku i zielonym lukrem, który wygląda, jakby tutaj coś im się po drodze przydarzyło. To jest pierwszy z naszych trzech halloweenowych przepisów.
Po kolejne przepisy zapraszam Was już jutro. Pamiętajcie też o tym, żeby dać kciuka w górę, jeśli podobał Wam się ten filmik. I oczywiście dzwoneczek i subskrypcja. Do zobaczenia i wesołego Halloween!